Ilekroć ten mężczyzna widzi kolor żółty, wszyscy wokół niego w jego oczach zamieniają się w żółte kaczki. Zaledwie wczoraj po zażyciu żółtej tabletki odkrył, że wszystkie pielęgniarki w szpitalu zamieniły się w żółte kaczki, co bardzo go zszokowało. Natychmiast wybiegł z sali, ale na korytarzu zastał tłum kaczek kwaczących w języku, którego nie potrafił zrozumieć. Następnie trzy kaczki zaczęły go gonić nieustannie kwacząc, więc mężczyzna uciekł na zewnątrz. Po godzinie wszystko wróciło do normy, jednak lekarze nie potrafili znaleźć dla niego lekarstwa. Dlatego mężczyzna postanowił kupić sobie parę czerwonych okularów przeciwsłonecznych, by zablokować kolor żółty. Ale gdy przyszło do zapłaty, musiał zdjąć okulary. Nagle kasjerka podała mu pudełko żółtego jogurtu. Mężczyzna spojrzał bezradnie, a kiedy uniósł wzrok, zauważył, że kasjerka zamieniła się w żółtą kaczkę. Wszyscy w supermarkecie zamienili się w żółte kaczki. Nagle zadzwonił jego szef, ale mężczyzna nie zrozumiał ani słowa. Tego dnia odwiedził klienta. Nagle obok przeszedł ktoś ubrany na żółto. Mężczyzna stracił nadzieję. Otworzył drzwi i zobaczył, że wszyscy w środku również zamienili się w żółte kaczki. Wtedy odezwała się do niego dziewczyna i mężczyzna pomyślał, że wszystko wróciło do normy. Jednak gdy wszedł do pokoju, był w szoku, widząc, że żółte kaczki nadal tam były, ale dziewczynę widział wyraźnie. Co tu się właściwie dzieje?